I zapal w nich ogień swojej miłości.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Zapisane zostały w 20. rozdziale tejże Ewangelii, w wersetach od 19 do 20 do 23. Gdy tego pierwszego dnia tygodnia, to znaczy wtedy, kiedy Jezus zmartwychwstał, zapadł wieczór, tam, gdzie przebywali uczniowie, zamknięto drzwi z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął w środku i pozdrowił ich: pokój wam. A gdy to powiedział, pokazał im ręce oraz bok. Uczniowie uradowali się, że zobaczyli Pana. A Jezus odezwał się do nich ponownie: pokój wam. Jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i oznajmił: przyjmijcie Ducha Świętego. Tym, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, nasza liturgia uroczystości zesłania Ducha Świętego w dniu dzisiejszym jest wzbogacona o obecność dwóch symboli, dwóch znaków. Zwróćcie uwagę na te dwa drewniane świeczniki, które stoją przy ołtarzu. Dla tych spośród was, którzy kojarzą niektóre fragmenty Biblii, to można sobie przypomnieć, że najpierw w namiocie, który ojciec Mojżesz zbudował na pustyni, stał siedmioramienny świecznik.
Potem w świątyni jerozolimskiej było 10 świeczników, a w wizji apostoła Jana, kiedy otrzymał wizję Chrystusa zmartwychwstałego, zobaczył Jezusa, który przechodził się wokół 7 świeczników. W tradycji biblijnej świecznik odgrywa bardzo ważną rolę. Jest z jednej strony symbolem światła, tego światła, które przychodzi z góry, światła, które przychodzi od Pana Boga. Z drugiej strony jest też symbolem wspólnoty ludu Bożego. 7 świeczników w Apokalipsie to symbol, jest Kościół, jest wspólnota, jest lud Boży, w której obecny jest Chrystus. Jeśli Pan Bóg pozwoli, jeszcze jakiś czas będziemy ze sobą wspólnie tutaj rozważali Słowo Boże, to obiecuję Wam, że nadejdzie czas, kiedy na zesłanie Ducha Świętego będzie tutaj 7 świeczników, żeby przeżyć wtedy wizję tego znaku Chrystusa, który jest wśród nas obecny. Co dzisiaj symbolizują te świeczniki, które są? Ten, który jest przed ołtarzem, on został zapalony wczoraj w nocy, w czasie liturgii, w sposób bardzo uroczysty. To jest, i teraz słowo, kochani kandydaci do bierzmowania. Ten świecznik, który stoi przed ołtarzem, symbolizuje 7 darów Ducha Świętego. Każda z zapalonych świec. Wczoraj na liturgii, gdy została zapalona, pobudzała wspólnotę Kościoła do modlitwy o dary Ducha Świętego. Modliliśmy się więc o tę mądrość, radę, męstwo, wiedzę, umiejętność, pobożność, dar bojaźni Bożej. To, co z katechizmu kojarzymy jako 7 darów Ducha Świętego.
Kiedy dzisiaj jest tutaj przed nami, to symbolizuje wszelkie obdarowanie, które Duch Święty przynosi i które my, dorośli, otrzymaliśmy w sakramencie bierzmowania. A wy, siostry i bracia, kandydaci do bierzmowania, możecie w tym sakramencie otrzymać. Tradycja biblijna to zawsze jest tradycja siódemki, czyli pełni. Kiedy jestem w kościele, kiedy staję przed ołtarzem Pana, to mam świadomość tego, że tu z ołtarza przychodzi do mnie całe, wszelkie błogosławieństwo. Wszystko, czego człowiek potrzebuje, jest udzielone przez Ducha Świętego. A więc kiedy dzisiaj patrzycie na ołtarz przez świecznik siedmioramienny, to widzicie, tak możemy powiedzieć, chciałbym, żebyście widzieli obecność Ducha Świętego, że Duch Święty daje swoje dary. I to, co dlatego między innymi prosiłem, żebyście zajęli te miejsca tutaj z przodu, czy w tej głównej nawie, że kiedy będzie objawienie Najświętszego Ciała i Krwi Jezusa, wtedy będziecie mogli tak wizualnie zobaczyć pewien znak. Będziecie mogli zobaczyć znak Ducha Świętego na ołtarzu. Będziecie mogli z ołtarza zobaczyć znak Eucharystii, ciało i krew Pana. No i gdzieś tam prezbiter, który na tej samej linii stoi jako ten, który jest znakiem, reprezentantem Chrystusa, reprezentantem wspólnoty żywego Kościoła. I to jest ten moment, kiedy będzie można to dostrzec, zobaczyć, że oto w zgromadzeniu liturgicznym Chrystus obdarowuje Duchem Świętym. Jest obecny Duch Święty. Ja wiem, że jest to pewne uproszczenie, ale w tym świeczniku można materialnie zobaczyć obecność Ducha Świętego, że On po prostu jest.
To jest taka wizualizacja, możemy użyć tego słowa, że dzisiaj ten znak jest nam przekazany. Ognisty płomień, który opala, który zapala tych 7 świec. To jest pierwszy symbol, to jest pierwszy symbol świecznika. Dary i obecność Ducha Świętego. Kiedy spojrzycie na drugi świecznik i uważnie policzycie, on też ma 7 lampek. On też ma 7 świec. On był zapalany przez ostatnie dni w czasie nowenny przed zesłaniem Ducha Świętego. Każda z tych zapalonych świec oznacza jeden z biblijnych obrazów tego, czym jest Kościół. Sakrament bierzmowania, ale też przyjście Ducha Świętego dokonuje się we wspólnocie Kościoła, bo zobaczcie, uczniowie są razem, dokonuje się, czy są razem w wieczerniku w niedzielę Zmartwychwstania, czy są razem w wieczerniku po 50 dniach, żeby Duch Święty mógł przyjść na świat. Musi być ktoś, kto Duch Święty, kto przyjmie Ducha Świętego, czyli musi być wspólnota wierzących w Jezusa uczniów. I dlatego tegoroczne rozważania przed zesłaniem Ducha Świętego, one wprowadzały nas w biblijną wizję tego, czym jest Kościół, jakie biblijne obrazy pokazują Kościół. I macie tutaj tych 7 lampek, czyli Kościół jako lud Boży, Kościół jako ciało Chrystusa, Kościół jako winnica Pana, Kościół jako świątynia Boga i budowla Boża, Kościół jako owczarnia, Kościół jako oblubienica Jezusa i Kościół jako Nowe Jeruzalem. Tych 7 obrazów daje nam możliwość zobaczyć rzeczywistości Kościoła w sposób duchowy, pogłębiony, nie tylko taki wulgarny, wiecie, taki, że to są my i oni, czy coś w tym rodzaju. Kościół to nie tylko czarni. I dlatego, moi drodzy, stoi dzisiaj ten drugi świecznik po to, żeby zobaczyć, żeby uświadomić sobie bogactwo biblijnych obrazów. Przy wyjściu z kościoła, kto będzie chciał, to są takie karty przygotowane z wizualizacją właśnie tego świecznika i z tyłu jest opis tych 7 obrazów.
Żeby zobaczyć Kościół Chrystusowy jako tę wspólnotę, poprzez którą przychodzi do nas Duch Święty. I teraz, kiedy my mamy uroczystość zesłania Ducha Świętego i zadajemy sobie pytanie, Duchu Święty, który, po co On przychodzi? Wiemy, daje mądrość, przychodzi przez społeczność Kościoła. Po co On przychodzi? W liście do Koryntian usłyszeliśmy słowa: nikt bez pomocy Ducha nie może powiedzieć: Jezus jest Panem. Czyli bez pomocy Ducha nikt nie może wyznać wiary. Nikt nie może wyznać wiary. Wiara wydaje się, czy treści wiary wydają się magią, wydają się wierszem, formułką do zaliczenia, czymś, co jest tylko, powiedzmy, zbiorem jakichś zdań i twierdzeń. Ale kiedy przychodzi Duch Święty, to Duch wlewa w nasze serce zrozumienie i daje, rozwiązuje język i daje możliwość wypowiedzenia tego najpiękniejszego słowa: Jezus jest Panem, Jezus jest Bogiem, Jezus jest Zbawicielem, Jezus jest tym, który jest najważniejszy. Wszystko z Jezusa, wszystko do Jezusa, nic bez Jezusa. Jezus totalny, Alfa i Omega. Ale żeby coś takiego się mogło dokonać, to jest potrzebny Duch Boży. I teraz my dorośli, którzy tutaj jesteśmy, możemy pielęgnować w sobie wdzięczność za przyjęcie sakramentu bierzmowania, bo wtedy zostaliśmy opieczętowani na nowo Duchem Świętym. Nasze młodsze siostry i bracia, którzy mają ducha w sakramencie bierzmowania na nowo przyjąć, jest to jeszcze jakieś pragnienie. Ten duch, który przyszedł w czasie Chrztu Świętego, wierzę w to, że pomagał wam w tych egzaminach, że prowadził was po tych ścieżkach w tych ostatnich 3 dniach, kiedy żeście się, Boży biedacy, musieli zmagać. Wierzę, że Duch Jezusa z wami był, bo Jezus dał słowo i powiedział, aby On był z wami na zawsze.
I teraz, kiedy jesteśmy w przededniu naszego bierzmowania, niemalże, kiedy zostało kilkanaście dni, to jesteśmy tymi, którzy razem ze wspólnotą Kościoła przyjmują tę obecność Ducha Świętego. Jeśli siostra i brat nie nosi w sobie tego pragnienia, jakie mieli apostołowie, Duchu Święty przyjdź, no to wtedy trudno jest przebić się Świętemu Duchowi. I tutaj tak bardzo potrzebna jest nasza aktywność, aktywność naszego umysłu, aktywność naszego serca, aktywność naszego ciała, cała nasza osoba. Możemy powiedzieć za psalmistą, jak łania pragnie wody ze strumienia, tak ja, człowiek, pragnę Ciebie, Duchu Święty. Ja pragnę tego życia, które Ty przynosisz. Ja pragnę, żeby w tym kościele, w którym jestem, Duch Święty przyszedł do mnie. Żeby Duch Święty mnie przepełnił. Żeby Jego dary prowadziły mnie, dawały mi moc potrzebną do życia w codziennym świecie. Siostry i bracia, tyle tego dzisiejszego rozważania. Gdy przyjdzie moment Eucharystii, kiedy będzie słowo konsekracji, gdy przyjdzie ten moment, ja dzisiaj ciut dłużej będę trzymał hostię i ciut dłużej będę trzymał kielich, abyście mogli napoić swój serce, umysł, oczy, swój wzrok. Duch, Eucharystia i Kościół. Duch, Chrystus i wspólnota Kościoła, ta jedność, która jest. Żebyście dzisiaj to, bo to jest, moi drodzy, nigdy więcej już tego znaku nie będzie. To jest tylko na tej dzisiejszej wyjątkowy dzień. Jeszcze tylko siódme klasy, które wieczorem będą miały możliwość przeżycia tego znaku. To tyle. Amen.